Czy zastanawia się kiedy, co naprawdę oddziela miliarderów od wszystkich innych? Jaki jest tajemnica bogactwa, która wydaje się dla wielu niedostępna? To nie jest kwestia szczęścia ani niezwykłej zdolności. Prawdziwa sekret jest zbiorem codziennych zasad i nawyków, które stanowi solidne podstawy sukcesu finansowego i, co ważniejsze, dla trwałego wpływu. Patrz na postacie takie jak Bill Gates, Oprah Winfrey i Elon Musk. Zdajemy sobie sprawę, etyka do bogactwa jest bardziej związana z sposobem myślenia niż początkowymi zasobami. Wyobraź sobie świat, w którym zamiast szybko zarabiać pieniądze, skupiasz się na małych, ale konsekwentnych działaniach, które stopniowo zmieniają twoje życie i wyniki. Wygląda prosto, nie? Chodzi o to, że wielu poddawało się w połowie drogi, nie zdaje sobie sprawy, że wielkie fortuny jest stopniowo budowane. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak zmienić swoje życie i osiągnąć sukces, którego zawsze chciano, czytaj dalej, ponieważ lekcja miliardera ma być dokładnie tym, czego potrzebujesz, aby zmienić klucz. A teraz zatrzymaj się na chwilę i zastanów się, czy jesteś gotowy zastosować tę tajemnicę i rozpocznąć swój podróż do bogactwa. Subskrybuj kanał, W C Z powiadomienia i przygotuj się do przekształcenia sposobu myślenia i wyników. Każdy wielki sukces zaczyna się od zmiany perspektywy. Na przykład słynna historia Billa Gatesa naznacza decydujący zwrot. W wieku trzynastu lat Bill miał wyjątkowy obraz technologii, ale w okresie dojrzewania mija transformacyjny W G L D. E przyszłość była w oprogramowaniu, a nie na sprzęcie. Ten moment był kluczowy dla twojej podróży. Uwiadomi sobie, M O zmieni świat i stamtąd jego sposób myślenia o innowacjach zaczął się rozwija. Dla tych, którzy chcą osiągnąć sukces, ten rodzaj wglądu jest niezbędny, ponieważ tutaj nieograniczony potencjał staje się jasny. Przedsiębiorczyni Sara Blakely równie przeszła w swoim życiu. Od miliardera sprzedawcy Hummer jej P D nastąpi, gdy zda sobie sprawę, e kobieta potrzebuje wygodniejszej odzieży i do modelowania działa w innowacyjny sposób. Zamiast poda za tradycyjnym sposobem, odwaja się spojrzy na obszar, w którym inni nie widzieli niewielkiego lub żadnego potencjału. W G L D, który sprawi, e widział możliwości, w których inni nie widzieli, aby stworzyć Spanx, mark, która zrewolucjonizowała brand bielizny. Sara wiedziała, jak zamieni prosty moment jasności w ten okaz do sukcesu. Te skracające momenty mają kluczowe znaczenie dla zmiany sposobu myślenia. Gdy do myślenia inaczej, odwagi i zachowywania się bardziej pewnie. Po niej znajduje się budowa nowej wizji przyszłości, w której porażka nie jest już przeszkód i staje się trampolin dla sukcesu.
Sto potrzebujemy tej tury, to odwaga, by zakwestionować status quo i zdolność do podejmowania odważnych decyzji. Droga do bogactwa i sukcesu jest utwardzona przez te momenty, które kształtują nasz światopogląd i uporczywie nas do poszukiwania więcej. Jednak ten rodzaj transformacji nie zdarza się automatycznie. Wymaga dyscypliny, wytrwałości i odporności. Kiedy Bill Gates mija swój W G L D, po prostu nie zatrzyma się i czeka, a sukces padnie na kolana. Pracować nieustannie, stawiać po drodze ogromnych wyzwań. To samo dotyczy Sary Blakely, która od lat wytrwała, aby ustalić swój ład. Moment zwrotny to dopiero początek. Prawdziwy sukces wymaga cichych i skoncentrowanych działań. Aby stworzyć przyszłość obfitości, konieczne jest pozostanie stanowcze w twoich celach, nawet jeśli wyniki nie pojawiają się natychmiast. Celem jest niewątpliwie silnik wielu największych osiągnięć ludzkości. Oprah Winfrey jest wyraźnym przykładem, w jaki sposób klarowna misja może przekształcić życie człowieka. Jego podróż rozpoczęła się w środowisku trudności, ale jego pragnienie było co znaczenia i dotknięcia życia ludzi, którzy zwiększyli J, aby S T A S jeden z najbardziej wpływowych kobiet na świecie. Wiedziała, a jej celem było co więcej niż osiągnięcie sukcesu finansowego, jego misją było pozytywne wpływanie na świat. To doprowadziło ją do stworzenia potnej platformy, przekształcać jej wizję w rzeczywistość. Elon Musk z kolei ma odważny pogląd i jasny cel misji uczynienia ludzkości multiplanetary. Przejrzystość swojej misji kolonizacji Marsa i rewolucjonizacji branży samochodów elektrycznych jest tym, co utrzymuje go w ruchu pomimo monumentalnych wyzwań. Kiedy cel jest długi i znaczący, służy jako przewodnik dla codziennych decyzji, motywując wytrwałość i innowacje. W rzeczywistości Musk zbudował fortunę na podstawie tego długoterminowego poglądu, nie rozpraszając trudnościami. Twój przykład dowodzi, że sukces jest stale powiązany z wizją czegoś większego. Dla wielu sukces może wydawać się celem abstrakcyjnym, trudnym do osiągnięcia. Ale kiedy mamy jasno co do tego, co naprawdę nas motywuje, działania stają się bardziej skoncentrowane i bardziej asertywne decyzje. Cel działa jako kompas, który nas kieruje, pomaga zdefiniować priorytety i kierować nasz energię do tego, co naprawdę ważne. Z dobrze zdefiniowanym celem każdy może identyfikować możliwości i strategicznie ustawi się, aby osiągnąć swoje cele. Poczucie pracy nad czymś znaczącym jest niewątpliwie jednym z największych motywatorów dla osób poszukujących realizacji. Jednak celem nie jest coś, co powstaje z dnia na dzień. Wymaga introspekcji i samoświadomości.
To konieczne jest przejście przez różne doświadczenia, a nawet niepowodzenia, aby zrozumieć, co naprawdę nas porusza. Wymaga to cichej inwestycji samorozwoju, a zwłaszcza dyscyplin utrzymania koncentracji. Jasno celu wykracza poza cecha osiągnięcia materialnego bogactwa. Czy nas czym większym, co jest dziedzictwem, które zostawiamy światu i ludzi wokół nas. Wpływ naszego celu mógłby tak transformacyjny jak sama podróż w kierunku sukcesu. Zasada osiem tysięcy dwudziesty rok lub zasada Pareto jest jednym z najpotężniejszych pomysłów w świecie sukcesu biznesowego i osobistego. Uczy nas, że w wielu sytuacjach osiemdziesiąt wyników pochodzi z zaledwie dwudziestu akcji. Na przykład Bill Gates wiedział, że koncentrując się na tym, co naprawdę generowało wartość dla jego firmy, mógł osiągnąć sukces. Wykorzysta ten sposób myślenia, koncentrując Microsoft w ograniczonej liczbie produktów i rozwiązań, które spełniają szczególne potrzeby rynku. Jasno na temat inwestowania czasu i zasobów ma różnic twojej trajektorii. Mark Cuban ilustruje równie, jak zastosować zasad Pareto mógł przyspieszy sukces. Uwiadomi sobie, że zamiast próbować osiągnąć liczb klientów, sekretem było skupienie się na potrzebach dobrze zdefiniowanej grupy docelowej. Koncentrując się na konkretnej niszy, Mark w stanie stworzy innowacyjne rozwiązania, które generują znacznie większy zwrot niż można było uzyska bardziej ogólne podejście. Sekretem twojego sukcesu jest inteligencja w wyborze, gdzie zainwestować energię i zasoby, czego każdy mógł nauczy się robi od początku podróży. Zastosowanie zasady osiem tysięcy dwadzieścia to inteligentna strategia optymalizacji czasu i wysiłków. Zamiast próbować zrobić wszystko, możemy osiągnąć niezwykłe wyniki, jeśli skupimy się na tym, co naprawdę ma znaczenie. Wymaga to dyscypliny i zdolności do podejmowania szybkich i asertywnych decyzji. Dla wielu trudno polega na określeniu, które działania faktycznie wpływają. Kluczem jest sige obserwowanie wyników i szybkie dostosowanie w oparciu o działania, które generują najwięcej powrotu. Nie oznacza to ignorowania innych zasad, ale nauczenie się, jak priorytetowo traktować to, co naprawdę przynosi znaczne wyniki. Jednak zastosowanie zasady Pareto nie polega tylko na ograniczeniu niepotrzebnych działań. Chodzi o stworzenie sposobu myślenia, który ma na celu sige optymalizację wysiłków. Odporność wymagana do przestrzegania tego rodzaju sposobu myślenia wynika z możliwości zawsze oceny i dostosowywania. Z tą możliwości koncentruj się na działaniach, które podejmujemy, ale można to poprawi. Aby odnieść sukces, Wayne jest, aby zrozumie, że niewielka liczba właściwych decyzji może mieć nieproporcjonalny wpływ i przekształcić życie lub biznes. Sposób myślenia obfitości jest jednym z filarów, które odróżnia wielkich przedsiębiorców. Na przykład Bill Gates zawsze wierzy, że technologia ma moc, aby zmienić świat na lepsze. Zamiast uwag konkurencji jako zagrożenie, uważa ją za okazję do rozwoju i innowacji.
Wiedział, że jest miejsce dla wszystkich, a jego sposób myślenia doprowadzi go do rozszerzenia Microsoft na globalnych rynkach, twórz pozytywny wpływ na wpływ. Ten pogląd na obfitość jest niezbędny dla osób poszukujących nie tylko sukcesu finansowego, ale też trwałego wpływu. Richard Branson, założyciel Virgin Group, równie jest przykładem tego sposobu myślenia. Przez cały swój karier zawsze porusza się po umysł, e świat jest pełen możliwości czekających na odkrycie. Branson ryzykował w kilku branach, od muzyki po lotnictwo, zawsze wierząc, że możliwości by nieograniczone. Nie bał się porażki, ponieważ wierzy, że nawet z niepowodzeniami zawsze pojawi się nowe możliwości. Jego wizja obfitości pomogła mu stworzyć imperium firm, które znacznie wpłyną na różne sektory. Steve Jobs z kolei jest kolejnym klasycznym przykładem kogo o obfitym sposób myślenia. Twórca Apple wierzy, że innowacje Mac zmieni świat w nieoczekiwany sposób. Jobs nie uzna konkurencji jako przeszkód, ale jako sposób na stymulowanie własnej kreatywności. Widział na technologii nie jako zagrożenie, ale jako okaz do stworzenia czego wyjątkowego. Jego podejście nie tylko przekształciło brand technologiczny, ale też ukształtowało pokolenie przedsiębiorców, którzy podobnie jak on uważają, że zawsze jest miejsce na nowe pomysły. Przyjęcie mentalności obfitości wymaga znacznej zmiany w sposobie, w jaki widzimy otaczający nas świat. Zamiast myśli, że zasoby jest ograniczone, zaczynamy zdawać sobie spraw, że im więcej współpracujemy, tym więcej możliwości pojawia się. Jest to odzwierciedlenie szerokiego i pozytywnego poglądu, które pozwala nam znaleźć kreatywne rozwiązania dotyczące powstających wyzwań. Mentalna obfitość daje nam również zaufanie do ryzyka i inwestowania w nowe pomysły, ponieważ wiemy, że zawsze będą nowe możliwości. Dzięki temu możemy zbudować przyszłość nieskończonych możliwości, w której sukces jest wspólną podróżą. K R D wpływów osoby ma bezpośredni wpływ na jej sukces. Na przykład Elon Musk zawsze otacza się genialnymi umysłami, które dzieli jego wizję przyszłości. Zwyżki, które uprawia przez lata, pomogły mu imponująco rozszerzyć jego działalność. Musk ma K R D wpływowych i inwestorów, którzy wierzą w jego wizję i wspiera jego poszukiwaniu rewolucyjnych innowacji. W wielu sytuacjach powiązania te otworzy nie tylko drzwi, ale też zapewni zasoby i wiedzę potrzebne do przyspieszenia rozwoju ich firm. Warren Buffett, jeden z najbardziej udanych inwestorów wszechczasów, jest kolejnym wyraźnym przykładem tego, jak silny K R D wpływów mógłby różnic. Przez cały swój karier Buffett kultywował przyjaźnie i partnerstwa z bardzo wpływowymi ludźmi w sektorze finansowym i biznesowym. Uwa, że sukces pochodzi nie tylko z podejmowania właściwych decyzji, ale też z uczenia się od właściwych ludzi. Buffett zbudował sieć osób, które ufaj, co zapewnia mu dostęp do uprzywilejowanych informacji i zwycięskich strategii inwestycyjnych. Jego K R D wpływów były kluczowe dla jego podróży w kierunku bogactwa.
Oprah Winfrey z kolei zbudowała swoje imperium sieci wsparcia, która obejmowała innych wpływowych, mentorów i partnerów strategicznych. Zawsze wierzyła w moc, bo otacza się ludźmi, którzy doprowadzają ją do bycia lepszym i do myślenia inaczej. Przez cały swój karier Oprah wiedział, jak budować i utrzymywać cenne relacje, które były fundamentalne nie tylko ze względu na jego rozwój zawodowy, ale też dla stworzenia silnej i uznanej globalnie marki. Jej K R D wpływów by niezbędne, aby pozostała istotna i innowacyjna. Konstrukcja kręgu wpływów wykracza poza zwykłe spotkanie z wpływowymi ludźmi. Chodzi o kultywowanie prawdziwych i długoterminowych relacji, w których niezbędne jest wzajemne wsparcie i ciągłe uczenie się. Dla osób poszukujących sukcesu konieczne jest zrozumienie, że co definiuje trajektorię wzrostu, to nie tylko indywidualny wysiłek, ale też powiązania, które nawiązaliśmy po drodze. Otaczanie ludzi, którzy mają podobne wartości i mają umiejętności uzupełniające się, może być kluczem do osiągnięcia następnego poziomu. Dlatego inwestowanie czasu w budowanie i odżywianie tych relacji może być jednym z najmądrzejszych kroków w podróży do sukcesu. Ciągłe uczenie się jest kluczem do utrzymania istotności w ciągle rozwijającym się świecie. Bill Gates jest tego doskonałym przykładem. Nawet po tym, jak został miliarderem z Microsoftem, nigdy nie przestał się uczyć. Bill czyta średnio pięćdziesiąt książek rocznie, zawsze szuka nowych pomysłów i sposobów na poprawę swojej wiedzy. Ta pasja do ciągłego uczenia się jest jednym z tajemnic swoich sukcesów. Wie, w tak dynamicznym świecie, który przestaje się uczy. Wiedza dla niego jest narzędziem, które nigdy nie traci wartości. Jeff Bezos, założyciel Amazon, równie jest przykładem znaczenia zawsze uczenia się. Jego nienasycona ciekawość doprowadza go do odkrywania nowych obszarów biznesowych, takich jak sztuczna inteligencja i przestrzeń z niebieskim pochodzeniem. Bezos uważa, że kluczem do sukcesu jest aktywne poszukiwanie nieznanego i uczenie się od tego, co jeszcze nie nadejdzie. Nie boi się popełnić błędu, ponieważ wie, że nawet porażce zawsze jest co do nauczenia się. Ten sygi sposób myślenia uczenia się doprowadzi go do stworzenia jednej z najpotężniejszych firm na świecie. Elon Musk z kolei jest wyraźnym przykładem tego, w jaki sposób ciągłe uczenie się można zastosować innowacyjnie. Choć Musk ma wielki talent do inżynierii, nigdy nie zadowala się tym, co wiedział. Wchodź do branż tak różnych jak przestrzenne i samochodowe, musi się głęboko uczyć o każdym z nich. Wykracza poza zwykły wiedz techniczny, starając się głęboko zrozumieć obszary takie jak fizyka, energia odnawialna, a nawet design. To nieustanne poszukiwanie wiedzy pozwoli Pimowi wprowadzać innowacje w kampus, gdzie wielu wierzyło, że nie ma doświadczenia. Ciągłe uczenie się nie ogranicza się do poszukiwania formalnych książek lub kursów. Obejmuje to też uczenie się od ludzi wokół nas, wyzwania, przed którymi stoimy, a nawet popełniamy błędy.
Dla każdego, kto chce osiągnąć sukces, sekret polega na zachowaniu otwartego umysłu, ciekawy i zawsze chętny do nauki. Obejmuje to odporność w obliczu trudności, ponieważ każda przeszkoda oferuje możliwość wzrostu. Inwestowanie w siebie, uczenie się jest niewątpliwie jednym z najskuteczniejszych sposobów na wyróżnienie się i upewnienie się, że zawsze jest na rynku konkurencyjnym. Inteligentne zarządzanie zasobami jest kluczem umiejętności dla każdego, kto szuka trwałego sukcesu. Mark Zuckerberg, założyciel Facebooka, jest doskonałym przykładem strategicznego wykorzystania czasu i energii. Jest znany ze swoich minimalistycznych rutyn, w których priorytetem jest działania o dużym wpływie, takie jak spotkania ze swoim zespołem i Wayne decyzje na przyszłość firmy. Zuckerberg rozumie, że czas jest skończonym zasobem, a maksymalizując jego wykorzystanie, może skupi się na rozwoju platformy i innowacjach, które nadal przekształcają komunikację na całym świecie. Warren Buffett, uważany za jednego z największych inwestorów wszechczasów, ma wyrane, ale równie skuteczne podejście, jeśli chodzi o zarządzanie swoimi zasobami. Jest znany z dyscypliny finansowej i koncentracji na długoterminowych inwestycjach. Buffett ostrożnie zarządza swoimi pieniędzmi, zawsze priorytetem jest niskie możliwości i wielki potencjał wzrostu. Jego filozofia inwestowania w solidne firmy, zamiast szukać szybkich zysków, pokazuje, w jaki sposób zarządzanie zasobami można wykorzystać do tworzenia bogactwa w sposób zrównoważony. Uczy nas, że dokonując inteligentnych wyborów, zwrot finansowy jest zwykle bardziej konsekwentny i trwa. Oprah Winfrey z kolei wydajny czas, pieniądze i zarządzanie energii sin wizji celu. Inwestuje we własne marki, projekty, które jest zgodne z jej misją wpływu społecznego. Oprah jest przykładem inwestowania energii w przyczyny, które wykraczają poza sukces osobisty i finansowy, mógłby potnym sposobem na stworzenie trwałego dziedzictwa. Wykorzystuje swój czas, aby angażować się w działania, które rozszerza jej wpływ, takie jak Fundacja Filantropii i platformy medialne, jednocześnie prowadzi skrupulatne zarządzanie jej finansami, aby zapewnić, że jej inwestycje wygenerują zwrot i wpływ. Inteligentne zarządzanie zasobami wykracza poza prosty kontrol pieniędzy. Chodzi o to, jak przeznaczyć czas i energię w najskuteczniejszy sposób, unikanie zakłóceń i skupienie się na tym, co naprawdę ważne. Dla osób, które chcą osiągnąć wielkie osiągnięcia, konieczne jest nauczenie się odmowy wielu możliwości, skupienia się na najcenniejszych. Wymaga to dyscypliny, organizacji i jasnego poglądu, z którego chcesz się uda. Zarządzanie zasobami, gdy jest wykonane strategicznie, może być jednym z największych wyróżników między sukcesem a stagnacją. Odporność jest jedną z najważniejszych cech dla osób poszukujących sukcesu i jest głęboko związana z uczeniem się z niepowodzeń. Na przykład Elon Musk napotka liczne przeszkody przed osiągnięciem sukcesu w firmach takich jak Tesla i SpaceX.
Jego pierwsze wydania rakiety nie powiodły się i prawie straci wszystko. Jednak Musk postrzega niepowodzenie jako trampolin do nauki i adaptacji. Wykorzysta każdy biedę jako okaz do poprawy i przejścia. Odporność dla Pime nie polega tylko na wspieraniu trudności, ale wykorzystywanie tych doświadczeń do rozwoju. Henry Ford, założyciel Ford Motor Company, równie doświadczył wielu niepowodzeń przed osiągnięciem swojej. Jego wczesna działalność zbankrutowała, ale nie pozwoli na zdefiniowanie jego przyszłości. Ford uwa, e porażka jest tylko częścią procesu uczenia się e każda nieudana próba zbliża go do lepszego rozwiązania. Jego wytrwałość i zdolność dostosowywania się do nowych rzeczywistości na rynku sprawi, aby jednym z najbardziej innowacyjnych przedsiębiorców w historii. Lekcja Forda jest jasna: odporność to nie tylko ocalanie niepowodzenia, ale take na nowo na nowo. Oprah Winfrey to kolejny przykład tego, jak odporność i adaptacja jest fundamentalne dla budowy wielkiej fortuny. Stawia czoła trudnym dzieciństwu, z ubóstwem i nadużyciami, ale nigdy nie pozwala, aby te przeciwności definiowały jej trajektorii. Oprah wykorzysta kat przeszkód jako paliwo do swojej udanej podróży. Nauczyła się dostosowywać swoje strategie, stawiać czoła nowym wyzwaniom, co doprowadziło ją do stworzenia imperium medialnego. Jego historia przezwyciężania jest świadectwem tego, jak odporność może być kluczem do przekształcenia niepowodzeń w zwycięstwa i budowania fortuny, która wykracza poza pieniądze, pozytywnie wpływając na życie milionów ludzi. Dla osób poszukujących sukcesu niezbędna jest odporność i zdolność adaptacyjna. Ścieżka do spełnienia rzadko jest liniowa, a porażka jest nieunikniona. Jednak to sposób, w jaki radzimy sobie z tymi momentami, które określają nasz zdolność do rozwoju. Każda awaria niesie sam sobie cen lekcji, a prawdziw umiejętności jest uczenie się z niej, dostosowywanie wiedzy i poruszanie się. Odporność to nie tylko siła psychiczna, ale emocjonalna mdero akceptowania niepowodzeń w ramach procesu. I ta siga adaptacja odróżnia wielkich przedsiębiorców od tych, którzy rezygnują z połowy drogi. Prawdziwy sukces wykracza poza budów osobistej fortuny, jest bezpośrednio powiązany z wpływem, jaki pozostawiamy na świat. Bill Gates to klasyczny przykład tego. Po dotarciu do szczytu z Microsoft przekierował swój energię i zasoby z przyczyn filantropijnych za pośrednictwem fundacji Billa i Melindy Gatesa. Koncentrował się na poprawie globalnego zdrowia, zmniejszenie ubóstwa i rozszerzenie dostępu do edukacji. Gates wie, że sukces jest mierzony nie tylko skumulowanymi pieniędzmi, ale przez trwałe dziedzictwo, które pozostawia poprzez swoje działania dla społeczeństwa. Staje się modelem tego, jak bogactwo może być narzędziem dla większego dobra. Warren Buffett, inny z największych inwestorów wszechczasów, ma podobną filozofię.
By oprócz filantropii, obiecuj przekaza ponad dziewięćdziesiąt dziewięć swojej fortuny na przyczyny społeczne. Buffett nie tylko gromadzi bogactwo, ale używa go do prawdziwej różnicy na świecie. Poprzez założenie i partnerstwa z innymi dużymi filantropami inwestuje przyczyny, które mają na celu zmniejszenie nierówności społecznych. Wiara Buffetta jest prosta: im więcej masz, tym bardziej powinieneś wrócić. Twoje dziedzictwo zostanie zapamiętane nie tylko za zyski twoich inwestycji, ale też na wpływ społeczny, w którym pomaga twoja fortuna. Oprah Winfrey jest niewątpliwie jedną z najbardziej kultowych postaci, jeśli chodzi o wykorzystanie sukcesu do generowania spuścizny wpływu społecznego. Przez cały swój karier Oprah zbudował nie tylko imperium medialne, ale też niestrudzenie poświęci się przyczynom, takim jak edukacja i wzmocnienie kobiet. Załoga Oprah Winfrey Leadership Academy dla dziewcząt, szkoły poświęconej utalentowanym dziewczętom ze społeczności w niekorzystnej sytuacji. Filantropa Oprah jest odzwierciedleniem jej przekonania, że sukces nie jest kompletny bez powrotu do społeczności. Jest to przykład wykorzystania wpływów i bogactwa, aby przekształcić życie i pozostawić trwałe dziedzictwo. Filantropia i dziedzictwo jest to postrzegane jako naturalne owoce sukcesu. Dla wielkich przedsiębiorców prawdziwy wymiar sukcesu jest nie tylko gromadzenie bogactwa, ale też ich wykorzystanie tej mocy do wprowadzenia znacznych zmian na świecie. Budowanie dziedzictwa wykracza daleko poza pieniądze, chodzi o pozostawienie pozytywnego wpływu i zapamiętanie dobrych uczynków. Jeśli chcesz osiągnąć sukces nie tylko w dziedzinie finansowej, ale też na wpływ społeczny, kluczowe jest zacząć myśleć o tym, jak możesz wykorzystać swoje zasoby i wpływy, aby poprawić życie innych. W końcu dziedzictwo wartości powoduje, że prawdziwe bogactwo przekroczy pokolenia. Konstrukcja bogactwa jest często przedstawiana jako wielki wyczyn szczęścia lub niezwykłych umiejętności, ale rzeczywistość jest zupełnie inna. Sekret polega na spójnych małych działaniach, które z czasem gromadzą i generują wyniki wykładnicze. Na przykład Bill Gates rozpoczął swój podróż małymi krokami, niestrudzenie pracuj w swojej wizji i poprawiać Microsoft, krok po kroku. Wiedział, że prawdziwe bogactwo pochodzi z codziennego zaangażowania w doskonałe i inteligentne decyzje powtarzane w czasie. Twórz solidny podstaw wzrostu. Koncepcja stopniowego postępu jest dobrze zilustrowana w trajektorii Warrena Buffetta. Zawsze inwestować cierpliwości, dokonuj ważnych i skoncentrowanych wyborów na dłuższą metę. W przeciwieństwie do wielu inwestorów szukających szybkich zysków, Buffett rozumie, że bogactwo nie jest budowane z dnia na dzień. Jego sukces wynika z dyscypliny w cichym i inteligentnym inwestowaniu. Wybierać firmy o stabilnym potencjale wzrostu. To długoterminowe podejście odróżnia inwestorów sukcesu od tych, którzy próbują szybko zarabia fortun i zbytnio ryzykują. Elon Musk równie poda za te zasad, co bardziej ryzykowny, nadal podkreśla znaczenie spójności i adaptacji w czasie.
Od samego początku Musk poświęci niezliczone godziny pracy, aby ulepszyć swoje firmy i dokona niezbędnych korekt, nawet jeśli wydawało się to trudne. Nie zostaj zdemotywowany przez początkowe przeszkody, takie jak niepowodzenie pierwszych uwalnianych SpaceX, ale ujrzyj każdego błędu jako krok w kierunku sukcesu. Musk nieustannie inwestuje w przyszłość, dokonując wyborów, które w perspektywie krótkoterminowej mogą wydawać się niepewne, ale na dłuższą metę prowadzą do gromadzenia imponujących wyników. Prawda jest taka, że budowa bogactwa jest stopniowym procesem, który wymaga cierpliwości, dyscypliny i często zdolności do skupienia się na codziennych działaniach, nawet jeśli wyniki nie są natychmiast widoczne. Dla początkujących może to być trochę trudne, ale jeśli zrozumie, że sukces finansowy nie jest wynikiem jednej wielkiej akcji, ale serii małych kroków wykonanych konsekwentnie. Inwestowanie w siebie, uczenie się, inteligentne decyzje finansowe i działania promujące rozwój osobisty i zawodowy jest tym, co z czasem staje się prawdziwym budów bogactwa. Z czasem wytrwałość przynosi nie tylko stabilność finansów, ale też trwałe dziedzictwo. Teraz, gdy znasz tajemnicę za wielkimi losami i lekcjami miliarderów, pozostaje pytanie, co zrobisz z tej wiedzy? Czy jesteś gotowy, aby zmienić swoje życie i zastosować te zasady w życiu codziennym? Pamiętaj, że sukces nie jest jednocześnie konstruowany, ale poprzez spójne codzienne działania, sposób myślenia o rozwoju i oczywiście możliwość uczenia się z niepowodzeń i adaptacji po drodze. Bogactwo to nie tylko pieniądze, ale też spuścizna, który tworzysz, i wpływ, który pozostawiasz na świat. Jeśli poświęcisz się inwestowaniu w sposób myślenia, ciągłego uczenia się, dokonywania inteligentnych wyborów, a zwłaszcza pomocy innym podczas podróży, będziesz na dobrej drodze. Więc na co czekasz na rozpoczęcie? Subskrybuj kanał, włącz powiadomienia i zacznij stosować te lekcje już teraz. Sukces jest bliższy, niż myślisz, po prostu zrób pierwszy krok.